Dziś chciałabym z naszej bazy danych wybrać najmniejszą płacę zasadniczą w danym dziale z danego roku. I wykorzystam do tego funkcję, która się nazywa MIN.WARUNKÓW, czyli minimalna spełniająca określone warunki. No więc klikam sobie FX, no i popatrzcie. Zakres minimalnej wartości, czyli zaznaczam całą kolumnę D. Kryteria zakresów. Klikam pierwszy. Pierwszy zrobię sobie rok, czyli zaznaczam kolumnę z rokiem i mówię, że kryterium pierwsze to będzie ten konkretny rok. Zakres kryteriów drugi to będzie konkretny dział, czyli zaznaczam kolumnę B i kryterium drugie to jest dział pierwszy. Tak? Czyli wskazałam najpierw, która kolumna będzie brana pod uwagę, jeśli chodzi o tą najmniejszą wartość, a potem określiłam, jakie warunki muszą być spełnione. OK. No i mam wyciągniętą najmniejszą wartość. Shift Ctrl 1, żeby ładnie się wszystko jeszcze sformatowało i minimalna wartość spełniająca te dwa warunki, rok i dział, przygotowana. Excel i zrobione.